Siemano, z tej strony Robert z kanału Agro-Świry. Z góry przepraszamy za taką długą przerwę spowodowaną brakiem czasu oraz brakiem możliwości zgrania się do nagrywek. Również chciałbym podziękować za statystyki, które zrobiliście pod filmem opisującym Zetora. A dzisiaj opowiemy Wam o marce Agromet Pionier. Zapraszam do odcinka. Agromet Pionier, były polski producent maszyn rolniczych z siedzibą w Strzelcach Opolskich. W ramach Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej krajów obozu socjalistycznego fabryka specjalizowała się w produkcji maszyn do zbioru ziemniaków.
Ludwik Prankel w 1868 roku dokonuje zakupu ziemi pod fabrykę na obrzeżach miasta. W 1869 następuje rozpoczęcie budowy odlewni. W 1870 bracia Ludwika i Rudolfa Prankel kończą budowę fabryki. W 1872 roku następuje zarejestrowanie firmy pod nazwą Gebrüder Prankel Groß Strehlitz. Po polsku to Bracia Prankel, Strzelce Wielkie. W roku 1882 zostaje wybudowany tartak parowy. W roku 1945 właściciele wyjechali do Niemiec. Wywóz wyposażenia fabryki jako zdobyczy wojennej do ZSRR. Nacjonalizacja fabryki. Od 17 kwietnia do 20 maja 1945 roku pełnomocnik dla spraw przemysłowych inżynier Stanisław Richter przejmował fabrykę z rąk radzieckich. Fabrykę upaństwowiono na podstawie artykułu 2 ustawy z dnia 3 stycznia 1946 roku i w dniu 18 stycznia 1946 roku została przejęta przez Łódzkie Zjednoczenie Maszyn Rolniczych. W roku 1946 następuje powstanie FMR Pionier. 15 września 1948 roku na podstawie zarządzenia ministra przemysłu i handlu powołano przedsiębiorstwo państwowe Fabryka Sprzętu Rolniczego Pionier. W 1955 dokonano przekazania produkcji sieczkarni BW2 przez fabrykę Pionier w Strzelcach Opolskich do Lubelskiej Fabryki Maszyn Rolniczych.
W dniu 17 lutego 1973 roku została podpisana umowa licencyjno-kooperacyjna na produkcję kombajnów do zbioru ziemniaków pomiędzy dyrektorem przedsiębiorstwa handlu zagranicznego Agromet Motoimport, magistrem Jerzym Typrowiczem, a właścicielem zachodnio-niemieckiej firmy. Dnia 29 października 1991 roku uchwałą zebrania delegatów została zmieniona nazwa przedsiębiorstwa na Fabrykę Maszyn i Urządzeń Agromet Pionier w Strzelcach Opolskich, jego statut i statut zarządu załogi.
Najsłynniejszymi wytworami Agrometu były kombajny ziemniaczane Anna Z644, Bolko Z643 oraz Karlik Z642. Zasada działania kombajnów wygląda następująco. Zespół podkopujący roślinę składa się z rolki kopiującej, lemiesza oraz dwóch krojów tarczowych, podtrzymujących redliny, aby nie rozsypywała się na boki. Rolka kopiująca zapewnia utrzymanie stałej głębokości pracy lemiesza. Zespół podkopujący wraz z przednią częścią przenośnika odsiewającego jest unoszony hydraulicznie na uwrociach. Podkopane ziemniaki przenoszone są przenośnikiem odsiewającym podbijanym za pomocą wstrząsaczy kliptycznych. Nad przenośnikiem zwisa luźno drabinka krusząca bryły ziemi. Ziemniaki przenoszone są do bębna obrotowego, w którym z kolei poddawane są na stół selekcyjny, na którym oddzielane są drobne kamienie i inne odpady. Na pomostach przy wolno przemieszczającym się stole selekcyjnym stoją ludzie, którzy wybierają pozostałe odpady. W dnie zbiornika znajduje się przenośnik podłogowy uruchamiany przez traktorzystę na czas wyładunku ziemniaków na postawioną przyczepę.
Spod fabryki w obrót weszły również sadzarki. Sadzarki charakteryzują się prostą budową oraz jeszcze prościejszą zasadą działania. Łuk lub redlica wykonuje bruzdę o określonej głębokości. Koła obrotowe umieszczone po bokach sadzarki zabierają ziemniaki z kosza zasypowego i poprzez obrót wrzucają sadzeniaka do ziemi. Po umieszczeniu bulw ziemniaka bezpośrednio w ziemi, talerze lub redlice ustawione pod specjalnym kątem grabią ziemię i wyrównują obszar sadzenia, tworząc bruzdę o stałym rozstawie rzędów. Cała ta konstrukcja jest łatwa w utrzymaniu i niezawodna w eksploatacji.
19 października 1999 roku została ogłoszona upadłość. W 2001 roku KFMR Krukowiak nabywa od syndyka Agrometu w upadłości w Strzelcach Opolskich pozostałą produkcję w toku maszyn, urządzeń, obrabiarek, wyposażenie i tym podobne oraz HM nr 56. W 2003 roku fabrykę maszyn i urządzeń Agromet Pionier w Strzelcach Opolskich została wykreślona z rejestru przedsiębiorstw państwowych w związku z ukończeniem postępowania upadłościowego. Kolejnym z produktów był sortownik do ziemniaków. Używa się go przy większej ilości ziemniaków. Najczęściej występują dwa typy sortowników: ramowy i bębnowy. W pierwszym surowiec wyrzucony do urządzenia przechodzi przez różnej wielkości sita i dzielony jest na trzy kategorie wielkości. W drugim urządzeniu ziemniaki wpadają do bębna, w którym znajdują się Otwory różnej średnicy. Ten obracając się sprawia, że surowiec segreguje się, wpadając do otworów odpowiedniej wielkości.
Dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Zajrzyjcie na kanał chłopaków. Linki macie w opisie i do następnego. Elo.